Świat według Ludwiczka o, o raju, ale tam zimno Pamiętaj, żeby się dobrze opatulić przed wyjściem, bo inaczej leżysz i kwiczysz Rodzice wpadają w panikę, jak tylko robi się trochę zimniej Ludwiczku, nie wystawię na dwór nosa, bo odmarśnie ci w trzy sekundy A ja co? Otwieram okno, wystawiam rękę i raz, dwa, trzy Nie ma głupich, nie dłużej A pamiętacie bitwy na śnieżki? Hm? Dopóki nie dostałeś w ucho, było super pa! Nie wolno celować w Nie płacze, kretynie! Tylko trochę uważaj! A chociaż dostałem ucho, zawsze kulałem. I tata zaraz wiedział. Ludwiczku, dlaczego kulejesz? Dostałeś w ucho śniegową Więc pamiętajcie, jeśli idziecie naparzać się śnieżkami, koniecznie zakładajcie ochronne nauszniki. O matko, ale zmarzłem! Zimowy karnawał w cedrowej górce. Trzy metry śniegu. Szyby zamarzają. Temperatura spada na łeb na szyję, a w cedrowej górce odbywa się zimowy karnawał. Przesunąć ci bliżej kominka, namu? Czy chłopcy są gotowi do zimowych harców? W tym roku nie idziemy na zimowy festyn. Należy nam się czasem urlop. W czym rzecz ludzi? Popatrz na termometr! Tylko idiota wychodzi z domu na takie zimno. Czy ktoś tutaj nazywa mnie idiotą? Mówiłem ci, że to idiotyczny pomysł. Nie, da, to tylko tak jakoś wyszło. Muszę wam przewietrzyć mózgi. Zamknij, to straszny głos! I to ma być mróz! No co nie? Na biegunie był mróz! Kiedy dryfowałem na górze lodowej, to był taki mróz, że kiedyś zamarzła mi krew w żyłach. To rozumiem. Szkoda, że nie usta. Co, Mondralo? A gdyby zamarzły, mi tak! A... Dobra, cofam, co powiedziałem? Andy, znowu straszysz dzieci? Ja też uważam, że w taki mróz lepiej będzie zostać w domu. W konkursach startują rodziny. Jak Andersonowie mogą wygrać, jeśli ich tam wcale nie będzie? Tato, rok temu byliśmy ostatni, dwa lata A. temu było jeszcze gorzej. To jeśli w tym roku się nie pokażemy, i tak poprawimy wynik. Czy ty słyszysz, co on bredzi? Słyszę, kochanie, nie ma co się tak gorączkować. Wypij i uspokój się. Moim żywiołem jest walka. Hej, patrzcie, moje polano pali się najszybciej. Karnawał to tylko zabawa. I ty nazywasz to zabawą? Podrzynanie gardeł, miażdżenie wroga i poniżanie sąsiadów? Tak, to jest zabawa! Kto idzie ze mną? Poniżać sąsiadów, podrzynać gardła, miażdżyć wroga! Bardzo dobrze! ludy, No dobra, czegoś nie robi dla rodziny. Od razu cieplej, co? Jasne, tato. Duch walki rozgrzewa. Tomi, wiesz, że ten zamek zrobiony jest z cukierku. Nieprawda! Czy ja bym cię kłamał? Wszyscy Andersonowie na start! Dzisiaj nasza drużyna wygrywa! Beze mnie. Ja pracuję w wypożyczalni łyżew. Ach, jaka szkoda, babuniu! Byłby z ciebie dobry haski! Ojej, tato! O nie ma głupich, młody człowieku. Sam uciągnij swój wielki brzuch. Życzę Wam szczęścia! Niepotrzebne nam szczęście, tylko sprawiedliwe sędziowanie A gdyby tak przekupić sędziego? Dawać mu forsę to przesada, ale co innego czekoladki Żeby był sprawiedliwy Czy ktoś wie, gdzie jest Tommy? Ej, Ludzi! Ratunku! Trzymaj mi język! Mówiłeś, za to cukierków! Co roku się na to nabiera Głupo, Głupo. Wyścig psich zaprzęgów Twoje psy są jakieś okropnie zezowate! Zezują w lewo, żeby nie patrzeć na twoje pokraki! Pamiętaj, żeby w drugi zakręt wejść po zewnętrznej! Spokojna głowa, mamuśka. Wiem, co robię. Po tym wyścigu nasza rodzina będzie chodzić w Glorii cały rok! A czy ta Gloria jest bardzo ciężka? Wolałbym chodzić bez niczego. A! To boli! Po to się wali, żeby bolało, Ludwisiu! Powiedz mi, jak się czujesz, wiedząc, że za pięć minut mój tata znowu dozoli twojemu tacie! E? Tak samo jak rok <laughs> Nigdy nie spoufalaj się z wrogiem, synu. To podstawowa zasada! I to ma być porządna piguła? Piguła kolos! Pamiętasz, co ci mówiłem o sile rażenia? Popatrz, on nawet nie płacze. Przepraszam, tato. <laughs> Uwaga, Jak tab, samopoczucie, Anderson. Walczysz w tym roku o nowy rekord? 15 przegranych pod rząd? <śmuszczuk> <śmuszczak> bez wątpienia sąsiedzie. Andy, nie pozwól, żeby naśmiewał się z ciebie. Naśmiewa się sam z siebie. Nie wiem, Atołek, że 15 raz pod rząd było w zeszłym roku. Uh, <śmuszczak> -ha, ha, Twój tata wymyślił nowy sport! <śmuszczak> <śmuszczak> a... Jazda za saniami na czterech literach! <śmuszczak> Co za styl! Co za technik! Zaznać! Piececzki do nogi! I Walu, stąd, stąd. A, dam ci radę na przyszłość. Lepiej nie zeskakuj sań, to będziesz miał lepszy czas. Każdy głupi umie dojechać na saniach. Ja kolego chciałem być odkrywczy! Udało się! <śladenie> Tak mi przykro, kochanie. Jeśli bardzo chcesz, możemy wam honorowo odstąpić nasze drugie miejsce. Dlaczego miałabym chcieć? Och, nie zamierzałam cię urazić. Ja tylko chciałam, żebyś się przekonała, jak to cudownie być wśród zwycięzców. Jesteś słodka, Kitty. Ale nie martw się, Andersonów. Wygraliśmy 20 lat temu i teraz też wygramy. Ciekawe, w jakiej konkurencji zamierzacie zwyciężyć? W maratonie łyżwiarskim, w którym ja wezmę udział. Coś podobnego. Ale skoro tak, droga przyjaciółko, to do zobaczenia na trasie. Cześć, Jenny. Cześć, Ludie. Dobrze się bawisz? Jasne. Jest 20 stopni mrozu i lodowaty wiatr. Tata przerżnął wyścig za zaprzęgów, a na obiad dostałem śnieżną pigułę Fajna zabawa Ramy, kto to jest? Moja siostra Lana, która studiuje, przyjechała do domu na ferię Lana Jeździ figurowo na łyżwach Jenny była kumpelą, prawie moją dziewczyną, a Lana... Lana była kobietą. W mgnieniu oka zdałem sobie sprawę, że jesteśmy dla siebie stworzeni. Nic nie mogło nas oh. rozdzielić. No dobrze, nic oprócz... O rany, za nas się przewałem. Oh. Pojeździmy, mała. Proszę. Świetnie jeździsz, puptasiu. Odbijane. Oh. Cudownie, masz talent. O, jaki zaborczy. Czy nikt nie zatańczy ze mną wieczorem na zakończenie karnawału? Naprawdę nikt? Ja zatańczę! Chętnie! Czym Miałem cztery godziny, żeby nauczyć się jeździć na łyżwach. Uwaga! Tak? Świetnie! Jest nas Dobry, to mało, to, nie to, będzie długów. Czuję, że będziemy to, jechać to, obok siebie. <gryst> obok? To Tylko przez chwilę. Gorącą czekoladę, pełny kumek. Leci czekolada? Co cię gryzie? Nauczyłabyś mnie jeździć? Ludwiczku, nie jeździłam już za 30 lat. Chcesz, żebym sobie połamała wszystkie kości? To znać mi nauczyciela. Uuu, ta dziewczyna cię nauczy. Dobry pomysł! Ej, 50 centów! Jasne. Dzięki za rodzinną zniżkę. Anderson, przez 20 lat udział w zimowych karnawałach, co roku udział w 15 konkursach! To nam chyba daje równiuteńkie 300 przegranych pod rząd! Wielkie brawa, Williams! Nareszcie nauczyłeś się rachować. Jak znosisz psychicznie te ciągłe porażki? Hm? Jak? Ja ich po prostu nie widzę. A raczej spycham je na boki, tak, jak odgarnia się śnieg. I oczyszczam drogę, dla sukcesów, które nadejdą. Czy to znaczy, że zamierzasz wygrać dzisiaj konkurs na rzeźbę lodową? Niektórym bryła lodu kojarzy się z zimnym łyskaczem, a mnie się kojarzy li tylko z poezją. Z poezją? Słyszeliście? Romantyk się znalazł. Narzędne dziwaczeje na starość. Poezja! Tato, dlaczego oni się z ciebie śmieją? Bo zazdroszczą mi talentu. Teraz odsuń się, synu, i pilnie obserwuj, jak współczesny Michał Anioł tworzy swe wiekopomne dzieło. Ładuj, tato! Pokaż, co potrafisz! Ale będzie im głupio! No, dalej, Nie Aniołku, wygrajmy! Gotowe! Powinno wystarczyć. Światła, Tommy! Nie teraz, Tommy. Oh, Tym hmm. oh, tak. no, tak. zapłacisz mi za to, Anderson! Ja wygrałem! Naprawdę wygrałem! <laughs> Ze sztuką tak właśnie jest. Jest taka ulotna. Popatrz, wygraliśmy! <coughs> Musisz być bardzo dumna, zapewnie. I wiesz, co mój maty chętnie udzielić twojemu mężowi lekcji rzeźbienia w lodzie i to za darmo. Dzięki, Kitty, jesteś bardzo hojna. Bardzo ładnie padasz. Dziękuję. Padanie mam już dobrze opanowane. Nałączysz mnie jeździć? Świetny pomysł! I wieczorem wystąpimy razem w tańcach na lodzie! Aha, tak. Właśnie o tym myślałem. Od czego chcesz zacząć? O! Nie chcę przyspieszonego kursu. Zacznijmy od stania! Ruszamy, ludzie! <laughs> Nie zrobisz ze mnie olimpijczyka! A! Lodowy ślizgacz! A! Nie wygłupiał, nigdy nie nauczysz się jeździć. Wstawaj! Słuchaj, Jenny, zastanawiam się, czy nie byłoby mi łatwiej, e, gdybym na przykład na początku uczył się jeździć z kimś, powiedzmy... wyższym. Nie, Ludzi. Wcale nie. No, a gdybym jeździł z kimś, powiedzmy... starszym. Słucham? Starszym. Zumiem, ale jeśli chce się jeździć z kimś wyższym i starszym, trzeba jeździć ale... dużo lepiej i dużo szybciej! zwolnij! przede wszystkim trzeba w ogóle umieć jeździć! A... A... O rany. ale wściekła. Dzięki za lekcję. Ludwisiu, Pysiu, drogi, bo Wszystko w porządku? Nie, to znaczy. Chwileczkę, przecież ja cię znam. Masz na imię Leny, prawda? Nie Leni, tylko Ludi. Kolega Jenny, mały Leny Anderson. Ludi. Właśnie. Świcz dalej, Leny. Widzę, że robisz duże postępy. Spotkamy się wieczorem na tańcach na lodzie. Na razie. Nie mogłem uwierzyć we własne szczęście. Lana chciała się ze mną spotkać. Ta piękna dziewczyna i ja... Lana i leni, byłem bezgranicznie szczęśliwy. Wyglądasz, jakbyś zgubiła przyjaciela. I tak się stało. Pamiętam, że kiedy byłam dziewczynką, któregoś dnia zabrałam na lodowisko mojego psa. I też mi się zgubił. Wiesz co się stało? Wpadł do przerębli i utonął! Nie. Tak się rzeczywiście stało, ale dużo później. A wtedy zobaczył zająca i pognał za nim aż na drugi koniec jeziora. Złapał go? Nie, wrócił. Musiał przebiec niepotrzebnie taki kawał drogi, żeby stwierdzić, że nigdzie mu nie jest tak dobrze jak przy mnie. Ale fajna opowieść, ale teraz muszę panią pożegnać, bo wypiłam za dużo gorącej czekolady i zrobiło mi się strasznie gorąco. Tak tak, ja wiem. Polowanie na złoty Ja znajdę ser. Nie się lepiej, wycofaj! Nie rozśmieszaj mnie. Ty byś nawet nie znalazł wody w jeziorze Michigan. Oto kawałek nadzwyczajnego złotego sera, który ufundował burmistrz cedrowej górki. Burmistrz funduje ser! Czy wszyscy to słyszeli? Tak, burmistrz! Rok, zafundował nam ser. Na ser! Uwaga, teraz startujemy! Tajemną broń, nie ma takiej możliwości, żebyśmy nie wygrali. Wierzymy w Ciebie. Ty coś wymyślisz. Co to za tajemna broń, tato? Ta amatorka sera bezbłędnie zaprowadzi nas do celu. Tato, przecież złoty ser zrobiony jest z brązu. Szczegóły, szczegóły. Zaufajmy gryzoniowi i w drogę. To doskonały plan, tato. Jak znajdziesz ser, zadzwoń po mnie, wezmę taksówkę i przyjadę. Nie marudźcie, żołnierzu. Nie lubimy maruderów. Naprzód! Tato, uważaj! Aaaa! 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 Co to przeleciało, kometa? Kurczę! Kiki, rozwiązało ci się sznurowadło? O, dziękuję, Oro. Pomógł się wzrok, kochana? wadła zawsze zawiązuje na podwójny węzeł. A, mamy go. to bardzo bolało? A. A, nie, było bardzo przyjemnie. A. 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 Znaleźliśmy, ser! Tato, upadłeś na złoty ser. Zwycięstwo! Brawo ludwiczku! Dawaj tak! <laughs> łeb, łeb z gronewaldami. A już byłam pewna, że nie doczekam takiego dnia. Obiecanki, cacanki! <laughs> Przeziębię się na twoim pogrzebie. <laughs> tak, przeżyjesz całą rasę ludzką. Jak te karaluchy na pustyni. <laughs> Czemu się krzywisz? Mój złotoserowy chłopcze, he? Nie nazywaj mnie tak. Jaki wrażliwy. Nie mogę iść wieczorem na tańce na lodzie. Nie masz partnerki, he? Zdradzony? Opuszczony? He, zrób to, co kiedyś ja zrobiłem. Poderwij laskę innemu. Nie, ja mam partnerkę. Najlepszą w całym mieście. To co biega, syneczku? Strasznie jeżdżę na łyżwach. Taki wstyd. Ludzi, powiem ci coś, co kiedyś pewna mała, słodka dziewczynka powiedziała mnie. Karnawał zimowy to nie jest zimowa olimpiada. Nie chodzi o to, kto jest lepszy, kto gorszy, ani o to, żeby dołożyć sąsiadowi. Z wyjątkiem oczywiście tego baśniaka Jensena. Nie. Zimowy karnawał ma tylko jeden cel. Bawić, bawić, bawić. Twoja matka ma rację, i chociaż Bóg wie, gdzie teraz jest. Gdziekolwiek jest, na pewno dobrze się bawi. Pod rękę z duchem zimowego karnawału. Żegnaj się z życiem, Kitty, zaraz cię załatwię! Nie ma nic gorszego niż taka zarozumiała ciała, która wydaje się, że może ze mną wygrać. A nie cierpię wszystkich Andersonów! Wasza rodzina jest zakałą w cedrowej kurtyny. To się wyprowadź, opłacę ci ciężarówkę! Objazd Zerwany most. Moją najlepszą przyjaciółką! O. Remis! Pierwszy raz w historii Cedrowej Górki! To moja mała dziewczynka! Coś ci się pomyliło, kochany, to moja dziewczynka! Brawo! Moja dziewczynka! O, nasza moja i Ludwiczka! Nie mogłaś wygrać! A po co? Zajęliśmy pierwsze miejsce egzekwo z rodziną Grunewaldów. Uwaga, Wieczorem miałem tańczyć z dziewczyną moich marzeń. Był fantastyczny zimowy karnawał. Humor ci dopisuje. Cieszę się, Milton, że przyjechałeś. Czekałam już wczoraj, myślałam, że Milton? będziesz wcześniej zdążymy wybrać się Przyjechał do niej gach i nie dosyć, że był dwa razy większy ode mnie, to jeszcze miał na imię Milton. Cześć! Leny? Co tu jest grane? Mieliśmy razem jeździć wieczorem, zapomniałaś? Ty, maluszku, w parze ze mną? Och, jesteś tak. I słodki Leny, że chętnie bym cię schrupała. Ale numer, Ludwiczek zakochał się w Lanie. Za parę lat mały. Jak podrośniesz? tylko nie mały. Ludwiczek i Lana para zakochana na drzewie całują się od rana. Zatrzymaj się, Ludwiczek się pomylił. Myślał o mnie i przez pomyłkę podszedł do mojej siostry. To prawda, Leny? Jestem Lodi. Jesteśmy. Siostrą bardzo podobny. Masz fajnych przyjaciół, Jenny. Zadzwoń do mnie leny za 10 <głos> lat. Nie na mu nadziei. Jenny. Słucham. Przepraszam cię i e, o dziękuję. O za co? Za wszystko. Za to, że poczułeś się dorosły? Tak. Przepraszam cię za to i jeszcze w ogóle. Że zapomniałeś, kto jest twoim przyjacielem? Tak, niech będzie i za to. I że pognałeś za zającem kawał drogi, chociaż najlepiej jest ci przy mnie. Naprawdę? Nie, to zmyśliłam. Jedziemy, ludzie. O, upadnę. <grym> Pomogę ci wstać. I tak oto, panie i panowie, zimowy karnawał w Cedrowej Górce dobiega końca. Zapraszam wszystkich do tańca! Przestań truć, staruszku. Słyszę, jak pytlujesz, pytlujesz, pytlujesz cały dzień. Taka moja rola. Wiem, Nosisz rozmiar 9,5. Nadal pamiętasz? Pamiętam różne rzeczy. Potęczymy. Oh! Zapadł zmierzch, potem noc. Było pewnie ze 25 stopni poniżej zera. A zabawa trwała w najlepsze. I nie wiem, czy sprawiła to gorąca czekolada, czy może taniec w miłym towarzystwie. W każdym razie, wcale, ale to wcale nie było mi zimno. Se Polska Masterfilm reżyseria Ewa Markowska dialogi Maria Horodecka dźwięk Sebastian Kaliński montaż Mariusz Malicki kierownik produkcji Dorota Suskebodych Udział wzięli January Brunow, Wojciech Paszkowski Ewa Markowska Olga Bończyk Miriam Aleksandrowicz Joanna Wizmur-Wilin